Peugeocie jebany z ulicy. Chciałeś, żebym ci odpowiedział? No to kurwa znalazłem piętnaście dwadzieścia minut, no to ci kurwa odpowiem. Chociaż nie mam kurwa czasu, ale nagrywasz non stop story kurwa, relacje na Instagramie, yy, relacje kurwa, filmiki na YouTube. W końcu poświęciłem piętnaście minut i ci kurwi, kurwiszonie jebany odpowiem. Peugeociku pierdolony z ulicy. Damski bokserze kurwa, co bije kobiety. Słuchaj. Yy, miałeś szansę spotkać się na ulicy, obsrałeś się. Yy, ludzie od nas yy, z Warszawy, spod Warszawy mogą potwierdzić, może nie publicznie, bo to nie są takie kurwy jak ty, co robią wszystko publicznie, tylko w mieście u normalnych ludzi, zaznaczam ludzi kurwa, normalnych, nie takich frajerów jak ty, mogą powiedzieć oficjalnie, że się obsrałeś, nie przyjechałeś na spotkanie, miałeś przyjechać, obsrałeś się, straszysz kurwa, że to nie zrobisz, to mi dupsko, kurwa, nie, nie, nie wysmażysz czymś tam kurwa. Weź te swoje groźby wsadź w dupę, zacznij kurwa działać i tylko straszyć. Rób z siebie twardziela, masz pompowaną kurwa kietę, jak chcesz do, od swojego szefucia przyjść, wycałujesz ją, klękniesz, to może dam ci ją podotykać. To jest prawdziwa kieta. Po chuj się chwalisz i wyciągasz ją tak na wierzch i chodzisz i chuja palisz, jak to, jaki to nie jest z ciebie zaraz. Mam to, jak to wygląda, kurwa? Jak zwykły kurwa łeb, który kurwa pokazuje, który nie ma pieniędzy, a pokazuje kurwa, że ma. Masz pompowaną kietę, kurwa, robisz wstyd kurwa ludziom, jesteś zwykłą kurwą bez honoru i ciągnij się tam. Słuchaj małolat, to, że chujowo ruchasz w Polsce, to już chyba każda dziewczyna powie. No nie powiem, naruchałeś się trochę, ale żadnej dziewczyny to kurwa nawet nie zaspokoiłeś. Jest po prostu wstyd. Dlatego wyjechałeś do Turcji i powiększysz sobie, sobie kutasa. Chociaż i tak od kilku kobiet już się dowiedziałem, że mimo dużego kutasa, powiększonego zaznaczam, chujowo ruchać. Także chyba kolego, chyba wolisz jak jednak ciebie rucha. Tak jak chcesz, żerujesz na mojej atencji, prosisz się o te lajki, o te wyświetlenia, jak ty się jerasz na story dzisiaj na Instagramie. Boże, osiemdziesiąt tysięcy wyświetleń, kurwa człowieku. Ja osiemdziesiąt tysięcy wyświetleń na Instagramie miałem, kurwa, jak miałem chyba czterdzieści tysięcy obserwujących, to miałem profil otwarty, chuj osób wchodziło, nawet mnie nie obserwowało. A teraz nawet ja się tym nie chwalę, bo to, bo to, bo to mi nie jest potrzebne w życiu. Ci, co mają wiedzieć, wiedzą, ale nie chodzę, nie pierdolę o swoich zasięgach, jakie ty nie robisz liczby. Liczby robisz tylko i dzięki i wyłącznie mojej osobie. osobie. Ale jak chcesz, jak chcesz się wypromować jak bułka, to mogę dać ci walkę. Mi to kurwa nie robi, ja, ja, ja mogę dać ci zarobić, żebyś sobie zarobił, czy na, na dziecko masz, nie wiem czy masz, ale jak masz dziecko, czy kobietę, no to kurwa, żebyś miał co kurwa dać swojemu dziecku. Nie jestem kurwa Żydem, mogę dać ci zarobić, nie ma problemu. Także oficjalnie mogę powiedzieć, masz możliwość walki ze mną, tylko wyjdźmy na zasadach ulicznych, bijmy się kurwa, jedna runda bez limitu, może być bez sędziego, ale oczywiście to, to jest niemożliwe u nas. Słuchaj kurwo, nie chce mi się non stop opowiadać ci na relacje, bo to są dla mnie śmieszne gry, już, już swoje, już swoje nadziałałem w internecie, swoje zarobiłem, swoje jeszcze zarobię. Zobacz kurwa, gdzie, zobacz kurwa, gdzie ja siedzę. Siedzę, siedzę w swoim samochodzie, yy, chodzę kurwa, mam ciężką, nienapompowaną kietę jak ty. Nie palę chuja, nie robię siebie w chuj za robasa, chociaż mógłbym kurwa, ale to mi nie jest potrzebne w życiu. Ci co mają wiedzieć, wiedzą. Ja Ja swój dobrobyt dla swojej córki zapewniłem już dawno w swoim życiu. Nie muszę się o nic martwić. Ty potrzebujesz atencji, także jak masz kurwo jaja, wychodź do walki, ośmieszę cię kurwo publicznie, bo do tego się tylko kurwa nadajesz. Jesteś zwykłą szmatą do wycierania podłogi. Tylko słuchaj, nie przeginaj pały jak była, nie? Żebyś nie wywoływał kurwa po milion złotych za walkę ze mną, nie? Bo tyle to kurwa na pewno nie dostaniesz. <laughs> Buła ostatnio kurwa za, za dał cenę oporową kurwa w kwocie kurwa bodajże między pięćset a osiemset tysięcy za walkę rewanżową. No bo pierdoliło się grubasowi w głowie. Jego argument to był taki. Nie, bo kurwa, bo jak przegram, to stracę wszystko, on teraz się przygotowuje, ja słyszałem, on już kurwa, bo to nie był w formie, był chory, teraz się wziął i ja nie, rewanżu nie chcę, bo wszystko stracę, kurwa. Żebyś takiej kurwa sumy czasem nie wołał. Dostaniesz grosze, wychodź kurwa, albo za darmo kurwa wychodź. Mniej gadaj, małolacik, tylko więcej kurwa działaj. Chcesz walki, wychodź, nie chcesz, to się ciągnij. Ja ci gwarantuję, że już więcej ci nie odpowiem, atencji nie dostaniesz, chyba że będziesz miał jaja, wyjdziemy do walki jak najszybciej. Odzywaj się do federacji, bo ja mam mnóstwo propozycji, nie mam czasu na ciebie, ale jak wleci waleczka, to zrobię dla ciebie pierwszeństwo. I tyle w temacie. Także chuj ci w dupę, jebać kurwy, które znęcają się nad kobietami, jebać kurwy, które nie szanują kobiet i je biją. Co więcej ci powiedzieć? Jebać kurwa Peugeotów. Tyle. Pozdrawiam wszystkich dobrych chłopaków z Polski, tak samo z zagranicy. Trzymajcie się ludzie, jestem z wami, tak samo jak wy ze mną. A co do ciebie, Peugeotik, musiałem sobie kupić eskę w Brabusie, siedemset konną furę, żebyś Peugeotiku mnie nie dogonił. Także na razie, pozdrowienia.
Po całej Hiszpanii, braci mam Dominikano.